Czy oglądając swój ulubiony program telewizyjny, film czy serial, zastanawiałeś się kiedyś, czy coś mi umyka, czy coś mógłbym zmienić? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Tak. Aby dowiedzieć się jak, oglądaj filmy na moim kanale. Witam wszystkich entuzjastów dobrego obrazu i dźwięku na moim kanale Kino dla każdego, na którym będziemy zajmować się budową sali kina domowego. Mam nadzieję, że podczas tego procesu będziemy w stanie omówić wszystkie zagadnienia widoczne na ekranie, które w późniejszym czasie ułatwią Wam budowę Waszego wymarzonego pomieszczenia i pozwolą uniknąć błędów, które ja sam popełniłem w moich poprzednich projektach. Pierwszy zestaw kina domowego kupiłem sobie jeszcze na studiach i używałem w mieszkaniu mojej obecnej żony. Niestety wraz ze zwiększającymi się subwooferami napotykałem na coraz większy opór małżonki. Ale każdy przecież wie, że bez dużego subwoofera nie ma dużego wybuchu.
Okay.
Kiedy zaproponowałem, że kolejnym etapem ulepszenia naszego systemu powinien być montaż głośników atmosowych, dostałem ultimatum.
Over my dead body.
I wtedy postanowiliśmy, że kolejną adaptację sali kinowej zrobię dopiero w piwnicy naszego przyszłego domu. I tak właśnie zaczęła się dla mnie przygoda z budową dedykowanej sali kinowej. Wiadomo, że przy budowie nowego domu nie ma się pieniędzy na wszystko, więc zakupiłem nowy amplituner Onkyo RZ1040, zaś głośników poszukałem na OLX-ie. Na szczęście w przeciwieństwie do rynku telewizorów, głośniki na OLX są w bardzo dobrych cenach i w bardzo dobrym stanie, więc nie było problemu z wyborem głośników firmy Dali. Dodatkowo zająłem się budową dwóch subwooferów, jednego na starym wysuszonym STX-32, a drugiego na głośniku Eminence Lab 12. Wymiary obu głośników wyliczyłem oczywiście przy pomocy WinSD. Wraz z żoną zająłem się przygotowaniem pomieszczenia. Na przedniej ścianie wyłożyliśmy 5-centymetrową warstwę wełny mineralnej, która pozostała nam z budowy domu. Obłożyliśmy ją wykładziną i dopiero na taką ścianę postawiliśmy ekran, który został zbudowany z kantówek drewnianych i materiału zakupionego w jednym z polskich sklepów. Podstawki pod Dali 505 zbudowaliśmy z pozostałej płyty MDF i wypełniliśmy ją również wełną mineralną. W tylnej części pomieszczenia wybudowaliśmy podest z palet euro i płyty biurowej. Podest miał wysokość około 30 cm, co było wystarczającą wielkością dla drugiego rzędu siedzeń. Oczywiście nie było szans, że kupię sobie dedykowane fotele kinowe, więc poszukaliśmy trochę na OLX-ie i znaleźliśmy fajną tapicerkę skórzaną, którą dokładnie wyczyściliśmy przed użyciem. Całość wyszła całkiem fajnie i tak oto prezentowała się w akcji.
Good luck, soldier. I'll buy you some. Did you think you could hide? Now you're just screaming.
I tak oto wyglądała moja sala kinowa. Możliwe, że pomieszczenie to nie robi na was zbyt dużego wrażenia, ale oglądane w niej filmy i seriale nabierały kompletnie innego wymiaru. Ilość dodatkowych dźwięków, poziom basu robiły niesamowite wrażenie. Niestety, jak to często bywa w piwnicy, zaczęły się problemy z wilgocią.
Co?
Początkowo myślałem, że jest to kwestia złej wentylacji. Niestety, bardzo szybko okazało się, że problemem jest źle wykonana izolacja zewnętrzna budynku. Oznaczało to, że konieczne było zerwanie wszystkich tynków i wymiana izolacji dookoła całego budynku.
O Boże Wszechmogąco, Matko jedyno, kochana moja.
Na szczęście, po wielomiesięcznych poszukiwaniach udało mi się znaleźć firmę, która nie postanowiła ze mnie zedrzeć pieniędzy.
No, no, no.
Kto używa poziomicy, ten jest chyba z zagranicy.
Jezus! Matko jedyna! Matko Przenajświętsza, Boże, Boże.
I tak, po bardzo długim oczekiwaniu, jestem ponownie w punkcie wyjścia, czyli przymierzam się do budowy.
Oh shit. Here we go again.
Na szczęście moja wiedza na temat akustyki jest dużo większa, więc mam nadzieję, że tym razem pomieszczenie będzie jeszcze lepsze. Mam nadzieję, że mój pierwszy filmik Wam się spodobał i będzie towarzyszyć mi w kolejnych etapach budowy mojej sali kinowej. W drugim odcinku pokażę Wam obecny stan pomieszczenia oraz omówię projekt przygotowany przez architekta wnętrz. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ale to się nie uda przecież.